O tej naszej pamięci, o wszystkich ofiarach tragedii smoleńskiej, o prezydencie Lechu Kaczyńskim, jego małżonce Marii, ostatnim prezydencie drugiej Rzeczpospolitej, o wszystkich najwspanialszych córach i synach narodu polskiego. Drodzy Państwo, wśród ofiar katastrofy smoleńskiej był prezes Instytutu Pamięci Narodowej, profesor Janusz Kurtyka. Jest z nami dziś jego małżonka, pani Zuzanna Kurtyka, którą gorąco witamy i bardzo prosimy o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, przypadł mi w udziale zaszczyt podziękowania Państwu w imieniu rodzin za Waszą tutaj upartą obecność, za Wasz trud, za pamięć, którą podtrzymujecie, za pamięć ludzi, którzy zginęli dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, za Wasze działania wpisujące się w realizację pozostawionego przez nich testamentu ideowego, a przede wszystkim za Wasze trwanie przy nas, rodzinach, za Wasze wsparcie i pomoc, jaką nam niesiecie. Dziękuję Państwu z całego serca. Los dla nas, rodzin, napisał własny scenariusz. W obliczu tak wielkiej tragedii osobistej, jaką przeżyliśmy dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, każdy z nas przyjął inną postawę. Wybrał własną drogę, własny sposób radzenia sobie z rzeczywistością. Dla wielu z nas skończył się świat. Musieliśmy nauczyć się żyć od nowa. To doświadczenie jest wspólne dla wielu rodzin. Jednoczy nas i będzie jednoczyć na zawsze.
Zobaczy pan, co robi.
Tworzy z nas wspólnotę nieszczęścia.
Pan mi niszczy sprzęt, zaraz pan zapłaci. Pani, pani teraz wchodzi. Przestanie pan. Przestanie.
Kobito, trzydzieści centymetrów w lewo.
Wiele osób
Teraz już nie przejdę w ogóle, bo teraz już mam sprzęt na ziemi, także już teraz nie przejdę w ogóle.
przez wielokrotnie próbowało wykorzystywać rodzinę do swoich koniunkturalnych celów, manipulować jej lub bardziej niskimi pobudkami, wykorzystywać słabości.
No nie przez to nie wrzeszczyć. To niemiec niech pani idzie do Angeli Merkel.
Ale nikt nigdy nie potrafi zniszczyć wspólnego, głębokiego poczucia nieszczęścia, wspólnego żalu i straty. To